Witam Was bardzo gorąco i chciałabym Wam podziękować za bardzo, bardzo miłe komentarze, które do Was otrzymałam. Jestem pod ogromnym wrażeniem, ale powiem szczerze, że czuję ogromną presję na sobie i mam nadzieję, że moje gotowanie Wam się przyda i jak jak powiedziałam wcześniej, że przypadnie Wam do gustu. Um, dzisiejsza propozycja moja to coś bardzo szybkiego. W, tutaj byśmy za danie zapłacili około sześciu funtów, na dwie osoby to nie jest dużo. Nie wiem jak w Polsce, może coś podobnego. Um, I do zobaczenia i smacznego. Mam nadzieję, że Wam się będzie podobało. Zaczynamy od tego, że gotujemy dzisiaj tortellini z grzybami, z serem parmezanem, z czosnkiem, z masłem i z takim kremem. Coś bardzo łatwego, to zajmuje dosłownie pięć minut na gotowanie i teraz opowiem o każdym składniku. E, tak mi się wydaje, że można je w Polsce dostać. Ja akurat wzięłam ze, ze szpinakiem i z ricottą, czyli z takim białym serem, jakby naszym twarogiem. E, one są świeże, je się wrzuca do wody na parę minut, one się ugotują i w tym momencie, nie wiem czy tam słyszycie, ale już się woda gotuje. E, zaraz na patelni e, roztopimy troszeczkę masła, na którym usmażymy dwa albo trzy ząbki czosnku. E, I my lubimy czosnek, także my troszeczkę więcej dodamy. I do tego używamy grzyby. Ja mam tutaj e, chestnut mushrooms. Chestnut dlatego, e, one troszeczkę mają bardziej wyrazisty smak niż takie zwykła pieczarka i e, po prostu są smaczniejsze niż te, niż te takie zwykłe, ale najbardziej polecałabym grzyby takie normalne z lasu. Oczywiście w tym momencie ciężko znaleźć grzyby w lesie, ale e, jeżeli nie macie tych, to mogą być takie zwykłe pieczarki. I potrzebna jest nam creme fraiche, a tak naprawdę to jest po prostu śmietana. Ta jest troszeczkę słodsza i gęstsza może niż śmietana i nie jest e, tak bardzo, bardzo kwaśna jak ta zwykła. Dobra, zaczynamy. Pierwszą czynnością, którą wykonujemy, to jak wcześniej wspomniałam, na patelnię dajemy masło, żeby się nam roztopiło i gotujemy wodę na tagitelle. A ja w tym czasie będę kroiła czosnek, obierała go i tak samo pokroję grzyby. Grzybów się raczej nie powinno myć za bardzo albo obierać, gdyż one tracą te właściwości swoje podobno. Zobaczymy, w jakim są stanie. Pokażę Wam, jak tutaj już obrałam czosnek. Jak ja mówiłam, my lubimy więcej. My zrobimy z dwóch torebek, gdyż jutro będziemy mieli też sobie lunch do pracy. I wyjmujemy tą nóżkę z grzyba. Niekoniecznie, w zależności jak duże są oczywiście grzyby. I na pół przekrajamy. Nie robimy zbyt dużych, zrobimy duże kawałki, nie tniemy ich bardzo, bardzo mało, bo wtedy ten smak cały zniknie. Jak mały grzyb, to w ogóle cały można dać. I tak, nie wiem, ponad o połowę tego opakowania. Czyli około jakieś e, piętnaście deko może. Kiedy masło, kiedy masło już się roztopi na patelni, dodajemy do niego y, czosnek. Jeżeli nie macie te, tej wyciskaczki, to możecie do tego użyć też na przykład Pokroić po prostu czosnek bardzo ciężko, ale ta wyciskaczka jest naprawdę super. Kupiłam ją kiedyś dawno temu w Ikei i wszystkim polecam, naprawdę jest świetna. I po prostu teraz podsmażamy czosnek do, yy, na złoto. Ja tutaj mam asystenta swojego dzisiaj do pomocy, mój chłopiec. On za bardzo nie rozumie, ale niektóre rzeczy rozumie. Jeżeli chodzi o jedzenie, to wszystko rozumie. Dobra, i teraz nam się pięknie czosnek będzie zarumieniał. E, tutaj woda się cały czas jeszcze tak czeka na gotowanie. Dodałam do niej troszeczkę wody, oleju, przepraszam, i e, soli. I tutaj tak wyglądają już pokrojone grzyby. Zdecydowałam się, że chyba wszystkie dam. E, też trochę tego wyszło tutaj. Kolejnym etapem będzie wkładanie grzybów na patelnik do, do tego czosnku. E, szkoda, że nie ma takich kamer, które mogą zapach przesyłać, bo by się to poczuły. Chociaż jeżeli ktoś oczywiście nie lubi zapachu czosnku. Czosnek tylko będzie pachniał, jak ktoś do domu wejdzie z waszych gości na przykład, to będzie czuł, ale w potrawie nie czuć w ogóle czosnku. No naprawdę przepiękny posmak. I teraz oczywiście tym masłem e, obtaczamy grzyby, żeby one się troszeczkę zagotowały na niezbyt e, dużej temperaturze, żeby one nam się nie spaliły, ani nic takiego. Obtaczamy je dokładnie tym masłem z czosnkiem. Tutaj nam się już gotuje e, woda. Zaraz wrzucę. Trochę ciężko mi wrzucać jedną ręką i ten, i kręcić, ale staram sobie dać radę. Tutaj Gav obkręca. I one muszą być w wodzie na parę minut. Ile minut? Mm. Five minutes. Ok. Grzyby nam się pięknie zarumieniają. Tutaj przygotowałam e, ten creme fraiche, czyli śmietana po prostu. I e, też się nam gotuje, jeszcze parę minut zostało, one wszystkie wypływają. Dlatego musieliśmy użyć dość dużego garnek na taką ilość i wypełniłam go wodą dotąd. E, sorry za piekarnik, że jest trochę tutaj brudny, ale mam nadzieję, że zrozumiecie. Kiedy nam już się ugotowały tagliatelle, czyli tutaj zaraz nam tortellini, tagliatelle, tortellini, przepraszam, tagliatelle to makaron. Odcedzamy go i wrzucamy odcedzony do patelni z grzybami. Dobra, wszystkie są. I teraz dodajemy śmietanę. Dwie łyżki na początek spróbujemy może. On to chyba wszystko wali, no. Już nie wali, no. Będzie taki bardziej kremowy. Stir it. I mieszamy wszystko oczywiście, że nam się nie przypaliło. Też już zmniejszyłam ogrzewanie. Zmniejszyłam moc kuchenki. On mi tutaj łapą zasłania. Can you move your hand out of the way? Nie zrozumiałem już teraz. No. W tym momencie możemy popieprzyć. Ja bym soli, solić raczej nie soliła, gdyż e, e, posoliłam te e, tortellini wcześniej. Czyli popieprzymy może troszeczkę dla przyprawy, ale ten czosnek daje przepiękny zapach.
Tak. Ogrzewanie już możemy tak naprawdę wyłączyć. Ono teraz przez parę minut, tak jak gdyby się wszystko zadusi razem w sobie. I albo w tym momencie możemy dodać parmezan, albo już jak będziemy mieli to na talerzu. Tak wygląda już nasze jedzenie, jak jest na talerzu. Pięknie nam paruje. I posypujemy teraz parmezanem e, z góry. I danie gotowe. Musimy jeść jak najszybciej, póki jest gorące.